Diana and Roma Family. Cześć! La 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 la.
Ha? Zakaz parkowania? Ech. O nie! O, to jest wykroczenie parkingowe! Uwaga! Ha? Ech. Śmieciarka musi zostać odholowana. Okej.
Jedźmy!
Huh? Hej! O nie! Moja śmieciarka! O. Twoja śmieciarka została odholowana. Oto twój mandat.
Ups.
O nie! Miłego dnia!
La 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 la.
O nie! Plac holowniczy. Cześć! Hello! Chciałbym zapłacić mandat i odebrać moją śmieciarkę. trzysta proszę. Proszę bardzo. Dziękuję. Tam! <gasps> Moja śmieciarka!
Wow! Jest piękna!
O.
Jej!
Następny! Gotowe! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetna robota! Jestem gotowa!
Jedźmy! Jej!
O! O nie!
Brak paliwa. Hmm? Ups.
Co się stało? Skończyło mi się paliwo. Hmm. Wiem, co zrobić. Czas na mycie. Koło. Światło. Funkcjonariusze na miejscu. Oliver, proszę zabierz wózek widłowy na stację paliw.
Okej.
Poczekaj tutaj. Okej, pa! Oh.
Jedźmy!
Dziękuję!
Jej!
Fajne!
Fajne!
Dziękuję. Czy możesz mi pomóc zatankować ciężarówkę?
Jasne!
Naciśnij przycisk.
Jej! Tak! Papa, dziękuję! Papa!
Teraz jestem gotowa do pracy.
La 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 la.
Jest taki piękny dzień, co nie?
Aha. Jej! La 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 la.
A? O, moje dziecko! Pomocy, pomocy!
Jej!
Czy wiesz, że twoje dziecko powinno mieć fotelik samochodowy?
Ja nie wiedziałam.
Holownik zabierze cię do sklepu dziecięcego.
Dziękuję.
Funkcjonariusze są na miejscu. <gasps> Oliver, potrzebujemy twojej pomocy.
Okej. Jedźmy! Cześć!
Dziękujemy!
Jej!
Świetna robota, Oliver!
Pa, pa.
Sklep dla dzieci. Super. Witamy w sklepie dla dzieci. Au. Teraz jesteś bezpiecznie przypięta. O nie! O, moje koło!
Hej!
Moje owoce! Co się stało? Mój traktor się zepsuł! Musisz pojechać do serwisu samochodowego. Mam przebitą oponę! Oliver, możesz tu podejść?
Okej. Pa, pa. Jedźmy!
Jej! Dziękuję. Serwis samochodowy. Gotowe! Cześć, w czym mogę pomóc? Czy możesz naprawić koło w moim traktorze? Oczywiście! Wow! Które koło? Ten tutaj. Okej. Gotowe? Bardzo dziękuję! Zapłać tutaj. Papa! Papa! Do zobaczenia! Witamy w naszej myjni samochodowej. Wow! Traktor. Cześć! Cześć! Mój traktor jest brudny. Ew. Możemy go umyć. Chodź. Tadam! Witamy! Cześć! Hmm, co masz w swojej przyczepie? To są moje jajka z mojej farmy. O, super! Hmm. Zielony. Zaczynajmy! Wow! Papa! Oh! <laughs> Gotowe! <gasps> Spójrz! Pisklęta!
Wow!
Moje jajka się wykluły. Aha.
Papa.
O, spójrz, uciekają! O nie! O. Jeden, dwa. Świetna robota, Oliver. Muszę odprowadzić moje pisklęta na farmę.
Okej.
Pa, pa.
Pa.
<laughs> Samochód wyścigowy. <gasps> Stój, stój, stój! O nie! Uff. Przepraszam, ale kiedyś jeździłam szybko. Jak mogę ci pomóc? Muszę przygotować mój samochód do wyścigu. Zajmiemy się tym. Chodź. Hmm. Pomysł. Żółty. Jedziemy, jedziemy. Woohoo! O nie!
O nie!
Moje naklejki się zmyły. Upsi. O! Nie martw się, naprawimy to. Proszę, pośpieszcie się. Mój wyścig zaczyna się za dziesięć minut. Okej. Okay. Mhm.
Fajne!
Fajne. Jeden, dwa, trzy. Gotowe do drogi. Dziękuję. Pa, pa. <laughs>
Jej!
Myjnia samochodowa jest dostępna. Chodźcie, proszę.
Samochód policyjny. Możecie umyć mój samochód, proszę? No pewnie. Chodźmy. Witajcie. Czy to bezpieczne?
Hmm.
Nic się nie stanie. Różowy. Zaczynamy. O!
Huh? O nie!
Jak mam teraz łapać przestępców w takim samochodzie? Teraz myjemy cały ten makijaż.
Tak!
Okej.
Chodźmy!
<laughs>
Huh? Wow! Gotowe!
Mój samochód wrócił do normy.
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Ciężarówka. O, cześć! Byłam na placu budowy, dlatego mój samochód jest zakurzony. Łatwo sobie z tym poradzimy. Chodźmy.
Okej.
Czerwony, Chodźmy.
Jedziemy!
O!
Co?
Gdzie jest moja ciężarówka?
Upsi.
<laughs> Coś poszło nie tak, ale możemy to naprawić.
Chodźmy.
Okej. Spójrz.
Tadam! Super!
Wow, dziękuję. Nie ma za co. Jedziemy.
O, o! Pa, pa!
Oliver, na dziś koniec.
Jej! Pa, pa!